Raz, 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 raz.
Oj, uważaj, synku. Siema Maciek, dzięki za nominację. Wyzwanie przyjęte. Zrobimy z Mikołajem dwadzieścia pięć pompek. Dzień pierwszy. Jest piękna pogoda, więc na zewnątrz. Chodź, synku, tutaj. Tutaj idziemy robić, chodź. Tu, z tej strony. Chodź do mnie.
Tylko
O tutaj z tej strony. Kładziemy się i robimy dwadzieścia pięć pompek. Dawaj, w tą stronę się obróć. Tu. I kładziemy się. dwadzieścia pięć pompek. Tata liczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Brawo! Synu, piątka, zadanie wykonane. Zadanie wykonane. Teraz należałoby kogoś nominować. Chodź, synu, usiądziemy i kogoś nominujemy.
Nazwali tato.
Siadaj, synu. A ze swojej strony chciałbym nominować osobę, która niebawem wkroczy w nową drogę życia. Powie sakramentalne tak. Patryk, zostałeś nominowany.